Cześć, witajcie na speedrunie. To pierwsza misja czwartej kampanii historycznej z Twierdzy Krzyżowiec. Mam czas zejść poniżej minuty, no, od startu misji do pokazania się napisu zwycięstwa, więc zaczynamy. Budujemy oczywiście obóz najemników, szybko szkolimy asasynów, klikamy czwórkę i ustawiamy punkt zborny w tamtym miejscu. I wysyłamy tam asasynów, od razu szkolimy następnych. Dlaczego ustawiamy punkt zborny? A to dlatego, że wtedy jednostki idą szybciej, a konkretnie asasyni. Po czym ustawiamy rzeczy przyjemne. Osłabiają one wydajność, ale zwiększają nam bonus do walki. No i teraz wystarczy poczekać, aż asasyni zabiją szczura. Jak widziałem, ludzie na innym speedrunie zatrzymywali jednostki, znaczy opóźniali je w ten sposób, że kazali im iść już od początku. No a tak jest po prostu szybciej. No i udało się. No i sądzę, że tam jak zobaczycie na filmiku, że będzie to mniej niż minuta.
Błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
Dziękuję i do usłyszenia w kolejnych misjach.
Stary szczur zwiewa, zrobiliśmy to, panie.